Słuchasz pierwszego na świecie radia Horeca. Eksperci o biznesie Horeca, Travel and MICE.
Harmony Polish Hotels. Integrujemy i wspieramy polskie hotele niezależne. Dołącz do nas i zacznij korzystać. www.harmonyhotels.pl.
Dzień dobry, Weronika Goworowska, witam w kolejnym odcinku audycji Top Hotelarze. Oczywiście słuchacie Horeca Radio. Dzisiaj odwiedził mnie Sławomir Oczachowski, menadżer Modrzewie Park Hotel, grupa Thermaleo Uzdrowisko Szczawnica. Witaj, Sławku.
Witam Cię, Weroniko, i witam słuchaczy.
Może zaczniemy od tego, żebyś opowiedział trochę w ogóle o grupie i o uzdrowisku, zanim jakby przejdziemy do twojej pracy i twojej kariery w hotelarstwie, tak żeby przybliżyć, w którym miejscu jesteś, gdzie jesteś, bo jest to bardzo duże przedsięwzięcie.
Tak. Cały projekt to jest duże przedsięwzięcie. Grupa jest dosyć liczna, są to obiekty hotelowe i gastronomiczne. A w skład grupy tak naprawdę jest dość duża rozpiętość, bo to jest i hotel pięciogwiazdkowy, jak i także pensjonat, tak?
Mhm.
Więc od samej góry do samego dołu. Ja reprezentuję tutaj hotel Modrzewie Park, pięciogwiazdkowy luksusowy hotel w Szczawnicy. I mamy też również obiekty, tak jak wspomniałem, pensjonaty, hotel trzygwiazdkowy. Teraz w niedalekiej przyszłości otworzymy hotel 4+. Mamy Kafe Helenka, jest to taka ładna restauracja na placu Dietla.
Mhm.
Mamy pijalnię, mamy muzea, jest taki dworek gościnny, który został odbudowany. Jest to taki kulturalne miejsce, gdzie można zorganizować różnego rodzaju imprezy, eventy, więc to dosyć szerokie spektrum, które tak naprawdę oferuje nasz resort.
Mhm. A ty odpowiadasz za Modrzewie Park Hotel, tak jak już wspomniałeś, pięciogwiazdkowy. Może opowiedz, jak długo w ogóle pracujesz w hotelarstwie? Kiedy zaczynałeś, jak trafiłeś do hotelarstwa?
Mój start kariery to był rok 2000, więc już mogę powiedzieć, niedługo minie 20 lat w tej branży.
Mhm.
Jest to naprawdę spory kawał czasu, natomiast nie wypaliłem się na pewno. Przeszedłem dość długą drogę, ale myślę, że jeszcze dużo przede mną. Jest to dość duża dynamika zmian od momentu, kiedy zacząłem pracować, a mamy rok 2019. Wiele się zmieniło w tej branży. Przede wszystkim powstała dość duża baza hotelowa.
Mhm. To rzeczywiście.
Tak, na przestrzeni tych lat, więc całkowicie też jest dość duża walka konkurencyjna i faktycznie zmienia się też światopogląd w hotelarstwie, inaczej wygląda model zarządzania, jak jest aktualnie.
Mhm.
I też potrzeby gości są też inne niż były kiedyś, tak? No te jednak oczekiwania w miarę czasu wzrosły, tak, niż kiedyś.
Mhm. To może właśnie to porozmawiajmy o tym, co się zmieniło. To zacznijmy od tego, co powiedziałeś na końcu, czyli te potrzeby gości. W jaki sposób one się zmieniły? Co potrzebował gość w roku 2000, a jakie generuje potrzeby w tej chwili?
Rok 2000 to było no, dopiero tak naprawdę 10 lat po tym, jak ta żelazna kurtyna tak opadła, więc dość duża liczba Polaków, tak, osób, które dopiero zaczęły podróżować, nie miały w swojej świadomości, czego oczekiwać od hotelarzy, od hoteli, miały bardzo takie zakrojone potrzeby.
Mhm.
Z biegiem lat, podróżując po Europie, zobaczyli tak naprawdę, jak to hotelarstwo wygląda. W tamtych czasach faktycznie dopiero żeśmy raczkowali, to hotelarstwa praktycznie nie było, można tak określić. Wiele żeśmy się nauczyli. Teraz ja, podróżując po świecie, mogę śmiało stwierdzić, że mamy bardzo wysoki poziom świadczonych usług. Dużo żeśmy się nauczyli, bo przedtem tak porównywać, no to tak naprawdę goście wymagali tego, żeby hotel w miarę spełniał ich oczekiwania, to znaczy było w miarę komfortowe łóżko, w fajnym miejscu i żeby oferował, powiedzmy, dobre śniadanie, tak?
Tak, jakby myślę, że nie zwracało się uwagi na tą całą otoczkę też personelu wtedy, tak mi się wydaje, nie?
Tak. Patrzyli bardziej na budynek trochę, a nie patrzyli tak na serwis i dokładnie dodatkowe elementy składowe, tak?
Mhm.
No bo tutaj jeszcze wtedy spa zaczynało wchodzić, tak? Nikt nie miał wtedy świadomości, co to jest spa.
Mhm, no tak.
Więc ta otoczka dopiero się budowała, czy nawet patrzymy rynek majsowy, więc dopiero zaczęły być te trendy, te team buildingowe, integracyjne, więc to wszystko zaczęło się wtedy tworzyć, więc zarówno klient biznesowy czy indywidualny wtedy dopiero się uczył tego, co może oczekiwać, tak? Więc to się całkowicie zmieniło. Później przyszła ta era mobilności internetowej, więc też całkowicie wszystko zostało, że tak powiem, skumulowane do tego, żeby łatwość dostępu do, powiedzmy, rezerwacji. Kiedyś jednak te rezerwacje były telefoniczne, to trochę przychodzi w archaizm, a wszystko się teraz odbywa w internecie, w mobilności.
Przez to też zwiększa się ta konkurencja, prawda? No bo jakby
Tak, oczywiście. Oczywiście.
ten nasz gość ma to spektrum takie bardzo, bardzo szerokie, tak?
Bardzo szerokie, ma szybki dostęp i ma wszystko na ekranie.
I ma to na ekranie. Mhm.
Dokładnie tak to wygląda, więc może sobie śmiało porównać szybko cenę, opinię, więc ma pełną świadomość i wie, czego oczekiwać.
Mhm. Czy wyjściem w takiej sytuacji jest na przykład obniżanie ceny? Już no, nie mówmy konkretnie gdzie, nie nazywajmy, że akurat w tym serwisie czy w tym serwisie, Ale czy w momencie, kiedy bierzemy pod uwagę konkurencję naszą, to boksowanie się ceną ma sens, czy raczej w tej chwili już robimy coś innego?
Mhm. Nie, absolutnie nie, absolutnie nie. No, były też takie, są nawet do dzisiaj takie techniki, że jeżeli nowy obiekt wchodzi na rynek, faktycznie stara się tam wstrzelić w ten rynek, ale też no, ceny dumpingowe czasami stosuje, no, żeby jednak pozyskać i ukraść trochę od konkurencji.
Mhm.
Natomiast cena to absolutnie to nie jest jakiś taki priorytet, którym też kierują się głównie goście, tak? Ponieważ no, tak jak każdy z nas patrzy najlepsza cena do jakości i tym trzeba się też mniej więcej logicznie posługiwać, bo jeżeli deprecjujemy też markę, no to też sobie sami strzelamy w kolano w pewnym momencie, więc no, należy mieć też, przekazać tą świadomość tym kupującym gościom, którzy chcą gdzieś zarezerwować pobyt, że to nie jest tylko sam pokój, tak?
Mhm.
My też sprzedajemy coś innego, my sprzedajemy wrażenie, właśnie serwis i tym trzeba się też kierować.
Tak, ja myślę, że to już w tej chwili też się zmienia i też nie do końca i zarówno w kwestiach hoteli, jak i myślę, że w kwestiach na przykład restauracji hotelowych też już nam nie jakby myślę, że Polak już jest w stanie wydać więcej, jeżeli wie, że będzie miał jakość. I myślę, że to się zmieniło rzeczywiście na przestrzeni tych lat. Myślę, że zmieniło się to, że stajemy się coraz bardziej surowi w stosunku do obsługi i myślę, że wymagamy coraz więcej. I to też wynika z tego, że zmienia się nasza mentalność i jakby jeżeli byśmy mieli porozmawiać do zarządzania, jeszcze wrócimy, co się zmieniło w zarządzaniu, ale myślę, że kiedyś też inny był recepcjonista w hotelu. Myślę, że no nie wracajmy do czasów, kiedy nie można było się, mieszkając w Warszawie, położyć w hotelu w Warszawie, mając tutaj meldunek, bo nie o te czasy mi chodzi, ale myślę, że na przestrzeni ostatnich lat jakby od recepcjonisty wymaga się już czegoś więcej niż tylko zakwaterowania w hotelu. Czy w tym momencie ludzie, którzy stają na recepcji, to rozumieją i jakby wychodzą do gościa z tej perspektywy właśnie tej gościnności, zdają sobie z tego sprawę, że nie jest to tylko i wyłącznie kwestia wydania karty hotelowej.
Na pewno tak, na pewno tak. Teraz, tak jak żeśmy wspomnieli, to hotelarstwo jest trochę inne i wymaga się od tych recepcjonistów, natomiast oni też mają taką świadomość, im się stara przekazać tę świadomość, że to nie jest tylko, przepraszam, siedzenie za ladą, tak, i wydanie tej karty, Natomiast no, to jest znacznie więcej, tak?
Mhm.
To jest przekazanie, pierwszy kontakt, tak? No, oprócz portiera, załóżmy, tak jak u nas w hotelu, jest to pierwszy kontakt z gościem i to jest tak naprawdę całą otoczkę musi sprzedać hotelu już na samym początku, tak?
Mhm. To jest pierwsze wrażenie, no drugiego się nie da zrobić.
Musi, oczywiście, oczywiście, więc jego proaktywna postawa musi być jak najbardziej wskazana. No, wszyscy wiemy, że uśmiech w hotelarstwie to jest podstawa, tak? Ale to wyjście frontem do gościa jest przede wszystkim ważne, ponieważ no, prosty przykład, no, ktoś może siedzieć za tą ladą czy wstać, to nie o to chodzi. Trzeba wyjść właśnie, przywitać się i już na samej wstępnej rozmowie przeanalizować też analitycznie, jakie są oczekiwania gościa, tak?
Mhm.
Na co zwrócić uwagę, bo można wtedy mu od razu przekazać cenne informacje, więc to jest też duża psychologia przy pierwszym kontakcie. I ja staram się rozmawiać z recepcjonistami właśnie w ten sposób, żeby tego odczuli właśnie te relacje na początkowe, bo to są bardzo istotne.
Żeby ją zbudowali, no bo ona później tak, ona później na pewno rzutuje na ocenę hotelu, nie tylko na samego recepcjonista.
Żeby ją zbudowali, właśnie.
Ja myślę, że teraz ta moc szkoleń, która jest na rynku i jakby właśnie próba wytłumaczenia tego, że to nie jest tylko kwestia jakby obsługi klienta, tylko właśnie budowania tej relacji, to jest bardzo ważne. Natomiast jak jest teraz na rynku z pracownikami?
Rynek jest bardzo, że tak powiem, trudny, tak? No teraz menadżerowie obiektów muszą, że tak powiem, mieć strategię na personalia, ponieważ no, wiadomo, że 10-5 lat temu nawet było całkowicie inaczej, ale załóżmy 10 lat temu. Pracownicy przychodzili, bo chcieli pracować, chcieli się rozwijać, wiedzieli, że dana marka hotelowa, jeżeli jest o wysokim poziomie, to naprawdę było ciężko się tam dostać i każdy miał tego świadomość.
Mhm.
W dzisiejszej dobie prestiż, tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
Chyba to był wtedy prestiż, prawda?
Natomiast w dzisiejszych czasach jakoś młodzież tego nie pojmuje w ten sposób.
Mhm.
Czasami idą do pracy z przymusu, ponieważ już zakończyli tam swoją edukację i muszą gdzieś znaleźć swoje miejsce, nie pojmując jakby filozofii całej, którą tak naprawdę my świadczymy. I jest to naprawdę trudne. Po drugie, no jest, że tak powiem, mało tych pracowników wykwalifikowanych, tak? To jest też na pewno bardzo trudne dla hotelarzy, którzy, że tak powiem, są w tym marce premium, ponieważ no, czas przygotowania takiego pracownika jest dość długi, jeżeli on przychodzi bez kwalifikacji, więc ten proces uczenia się, ja się uczę całe życie, tak, więc a co dopiero osoba, która w ogóle nigdy nie spotkała się z tą branżą, więc no, staramy się to jakoś mieć to na uwadze.
Mhm.
I tak jak wspomniałem, no, Ja patrząc przez pryzmat rekrutacji, patrzę na człowieka i wiem już na wstępnej rozmowie, czy jestem w stanie go w miarę nauczyć tej filozofii naszej, czy nie.
Mhm.
To jest istotne.
Dużą, bo już sam mi teraz powiedziałeś, odpowiedziałeś sam na pytanie, czy ty rekrutujesz pracowników.
Tak, ja jestem osobą rekrutującą, ponieważ wiem, że to ja odpowiadam za tych ludzi i za te wrażenia, które staramy się gościom przekazać, więc jestem przy każdej rekrutacji i wtedy ja ostatecznie podejmuję decyzję, czy ta osoba jest w stanie tutaj uzupełnić naszą kadrę, czy nie.
Mhm. Mhm. Duża jest rotacja pracowników?
Ja na szczęście pracuję w takim obiekcie, gdzie są wspaniali ludzie.
Mhm.
Ponad 50% pracowników jest od samego początku, więc mam stabilną załogę, która sumiennie naprawdę i rzetelnie, lojalnie wykonuje swoje obowiązki. Mogę na nich polegać. Druga połowa, wiadomo, że rotacja jest, natomiast no, czasami ludziom się różne plany w życiu układają, tak? Młodzi ludzie często wędrują, szukają nowych, nowych doświadczeń i to jest naturalne.
No tak, no czasem. Mhm.
Ja zawsze staram się tym ludziom jakby przekazać to, co najlepsze, żeby w to w życiu wykorzystali i zawsze nie toruję, tak, rozwoju. Każdemu mówię, żeby spróbował czegoś też innego, ponieważ to buduje jakby całe właśnie to experience, więc kiedyś w życiu się wszystko im przyda. Ja tak samo nie wychowałem się tylko w marce premium, znam różne segmenty, różnego gościa i też wiem, jakie są preferencje i jak to się też wszystko zmienia i fajnie to się później gdzieś uzupełnia.
Mhm. No tak, ale najlepiej tak i tak jednak to rzeczywiste, już jesteś rzeczywiście w komfortowej sytuacji, że tylu pracowników jest na stałe, no bo jakby no, koszty rekrutowania są gigantyczne, tak? Koszty przeszkolenia pracownika i tak dalej, no to są jakby pieniądze, które nie wracają już, no nie wracają do was.
Tak. Wiemy, że koszty rekrutacji są bardzo wysokie, czy już sam poszukiwanie pracownika, no wydane są dość kolosalne kwoty, a właśnie później, jeżeli uda się już zrekrutować, no to jest ten czas na szkolenie, to też jest po pierwsze, no niestety poświęcony, to jest koszt, no dodatkowe badania, inne rzeczy, więc jest to naprawdę wydatek dla hotelarzy i staramy się, jeżeli kogoś już przyjmujemy do pracy,
Mhm.